X pos równa się dwa. Aha, czy jesteśmy tutaj od dołu się wyświetla? Czy to możliwe w ogóle? Czy znowu musimy tutaj odjąć dwa? Hmm. Faktycznie. Dobrze, teraz się dobrze wyświetla. Jesteśmy w tym miejscu. Przesuwając mapę, tutaj cały czas powinny, powinna być niebieska kropa. Czyli nie powinno być z tym jakichś problemów. Chociaż nie, yy, źle. Tablica zawsze w tym samym miejscu powinna mieć, czyli tak, zero, raz, dwa, trzy, czyli w miejscu trzy i trzy. trzy i trzy, ponieważ ta kropka nie powinna się w ogóle przesuwać. Mapa powinna się przesuwać tak naprawdę. Znaczy jak dojdziemy na, na skraj mapy, to wtedy ona mogłaby się przesuwać, ale w tym momencie nam jest to niepotrzebne. A myślę, że jakieś błędy tam by zaczęły wyskakiwać. Tutaj też coś czuję, że błędy będą wyskakiwać. Zmieńmy naszą pozycję w mapie. Na, ma na mapie. Yy, zmieńmy ją na, no nie wiem, sześć, sześć. Zobaczmy, czy coś... No właśnie, mapa się nie przesunęła w ogóle w bok. Czyli musimy jeszcze poprawić jedną rzecz. <laughs> Musimy poprawić konkretnie to, żeby ona się przesuwała. Zobaczmy trzy i dziewięć, czyli tu jest dobre zapytanie. Czyli to zapytanie tak naprawdę dobrze zwraca. Okej, wiem już, tutaj nie minus dwa, tylko minus. To powinno być tak naprawdę, żeby w miarę dobrze wyświetlało. No nie, nie do końca to, ale no, teraz dobrze wyświetla. Teraz przesuwa mapę tak, jak powinno przesuwać. Czyli jak zmienimy naszą pozycję na pięć i pięć znowu, czyli w lewo i do góry, to mapa powinna się przesunąć. O, tu powinniśmy się znajdować w tym miejscu. No i faktycznie mapa się przesunęła, my stoimy dalej w tym samym miejscu. Znaczy, przesunęliśmy się w tamto miejsce. <coughs> Dobrze, myślę, że możemy przejść dalej, czyli zrobić jakiś prosty guzik, cokolwiek do przesuwania. Możemy zrobić, no nie wiem, cztery guziki. Lewo, prawo, góra, dół. Nie będę tutaj wymyślał za bardzo. A, momencik, tu mamy action. I kierunek lewo. Zobaczmy, jest, idź w lewo. Oczywiście nic się nie, nic się nie dzieje, ale cztery kierunki zrobimy. Lewo, prawo, góra, dół. Tak, mamy teraz cztery, cztery przyciski do poruszania się. Zróbmy ich obsługę. Obsługa przycisku powinna być na samym początku, także przed pobraniem danych tak naprawdę. W jaki sposób to zrobimy? Hmm. Tutaj zagwozdka. Po prostu sprawdzimy, czy pole istnieje i jeżeli istnieje, to aktualizujemy nasze współrzędne. I tyle wystarczy. Nie, nie trzeba wszystkiego, wszystkiego pobierać. W sumie to można zliczyć tylko tak naprawdę, ile tych wierszy jest i tyle, i to wystarczy. Mapa pola bodajże. Where, y, właśnie, lewo, prawo, góra, dół.
Trzeba będzie jakoś to połączyć i tyle. Znaczy trzeba będzie połączyć tablicę statystyki z tablicą mapa pola. Tak się zazwyczaj robi, relacyjnie się łączy. Czyli sprawdzamy nasze statystyki. Tutaj jest, proszę bardzo, pięć i pięć. Jeżeli chcemy się ruszyć w prawo, to do x dodajemy jeden, czyli w poruszeniu w prawo pole powinno być sześć i pięć. Prawda? sześć, pięć. Powinniśmy sprawdzić, czy istnieje takie pole w, no, w polach mapy, czyli sześć, pięć. No, takiego pola ewidentnie nie ma. To chyba jest to pole. W ogóle do góry nogami się wyświetla ta mapa, ale to tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia w mechanizmie, ponieważ mechanizm działa jak działa. Odwrotnie wyświetla. Wystarczy tylko zmiany, za, zmienne zamienić i wtedy inaczej już się mapa wyświetla. I zamienimy to, ale nie ma pola sześć, sześć, pięć. Yy. Dlatego wynik powinien zostać zwrócony pusty. Czyli nic nie powinno być zwrócone. A nagmatwałem bardzo. From mapa pola, where y, mapa pola x x równa się statystyki x pos plus jeden. To, yy, to jest zapytanie dla ruchu w prawo. Tak jak tam mówiłem. Czyli do zmiennej x dodajemy jedno. Yy, dodajemy jeden, żeby się ruszyć w prawo. Zmienić naszą współrzędnę, współrzędną. Złamiemy tu linię. To samo dla y robimy, tylko bez dodawania jedynki, ponieważ yy, ruszamy się w prawo, a nie po drugiej linii yy, pionowej. I D pola, yy, momencik, I D pola jest w mapa pola.
Okej. Jeszcze trzeba to połączyć z, z naszą zmienną sesyjną, czyli żeby wiedzieć, od którego gracza to wyciągamy. Statystyki. Oj, straszne to zapytanie. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. I zobaczmy, co, co wyjdzie w zapytaniu. Jak to wygląda dokładnie. Nic nie zwrócił właśnie. Mm. A tutaj zwraca je, jed, jeden wynik zwraca, jeżeli stoimy na konkretnym polu. Sprawdźmy, czy możemy się w prawo ruszyć. Yy, znaczy w pionie, po pionie można się ruszyć, czyli jednak, jednak to działa. Zróbmy jeszcze wyświetlanie w odpowiedni sposób. Yy. To tylko i wyłącznie tylko i wyłącznie teraz będzie w pionie wyświetlało się. Czyli w prawo jednak nie możemy się ruszyć, ponieważ jest czerwony kwadrat. Możemy się za to ruszyć w dół. Czyli y, to, co zrobiłem, to jest y, to jest ruch w dół, a nie w prawo. Niestety. Chwileczkę. Tutaj zmienię może. Tutaj nie ma sensu jednak. Ostro pogmatwałem to, ale wszystko się jeszcze ustabilizuje. Zróbmy obsługę. Zróbmy obsługę y, kierunku, czyli najpierw w lewo.
Nasze zapytanie. Znaczy wszystkie cztery kierunki od razu. Lewo, prawo, góra, dół. I po kolei robimy. Jeżeli tu był plus jeden, to tu musi być minus jeden. Tutaj tak samo, tylko że w przypadku drugiej zmiennej. Później jeszcze to do, dostroję, ponieważ najprawdopodobniej e, kierunki jeszcze wszystkie będą pomieszane, pomylone. Ale sam mechanizm będzie działać symetrycznie, więc będzie, wystarczy będzie albo tylko wyś- kolejność wyświetlania zmienić, albo e, pozamieniać kierunki prawo, lewo, albo góra z dołem. Nieważne. Mamy zapytanie. Skoro jest zapytanie, to można zrobić update, czyli set x, a pos x to było, nie, x pos, x pos plus jeden. Dobra, to jest nasz update, który oczywiście, znaczy to po prostu układa zapytania. Tylko tyle, że w zależności od kierunku zapytania będą inaczej wyglądać. Jak w, w lewo to będzie minus jeden.